Klawesyn. Bardzo trudno w czasie krótkiej prezentacji opowiadać o instrumencie o tak bogatej i długiej historii. Najstarszy instrument z tej grupy powstał w czternastym wieku. Najstarszy zachowany instrument pochodzi z wieku piętnastego. To kilkaset lat historii instrumentów klawiszowych to zarazem fascynująca opowieść o zmianach w postrzeganiu kulturotwórczej roli muzyki, ale też rozwoju myśli konstruktorów, którzy swymi innowacjami uruchamiali nowe obszary muzycznej wyobraźni kolejnych pokoleń muzyków. Klawesyn to instrument niezwykle różnorodny i często zaskakujący, przybierający różne kształty. Może mieć jedną lub dwie klawiatury, czarne lub białe klawisze, może być bogato zdobiony lub ascetycznie prosty. Jedno jest tylko niezmienne – czarowny dźwięk, który od stuleci uwodzi zarówno twórców, jak i słuchaczy. Sam klawesyn to instrument często postrzegany jako relikt dawnych czasów, ale jego historia nie kończy się w baroku. Do spektakularnego renesansu klawesynu w dwudziestym wieku przyczyniła się między innymi nasza rodaczka, znakomita pianistka i klawesynistka Wanda Landowska, dzięki której klawesyn triumfalnie powrócił na światowe estrady. Była to artystka oryginalna i nietuzinkowa, wszechstronnie utalentowana. Jej wpływ na muzykę był znaczący i w istocie przekracza znacznie to, co zawdzięczają jej miłośnicy muzyki dawnej. Jeżeli wrócono w czasach współczesnych do interpretacji historycznych opartych na traktatach teoretycznych z dawnych epok, to jest to w znacznej mierze efektem działalności i uporu Wandy Landowskiej, ale też jej osobowości i charyzmy, która spowodowała, że wielu twórców zaczęło pisać dedykowane jej utwory klawesynowe. Obecnie wielu kompozytorów współczesnych korzysta z bogactwa dźwiękowego instrumentów historycznych, wykorzystując je zarówno w formach eklektycznych, jak i przestrzeniach muzyki eksperymentalnej. Moim marzeniem i celem jest pokazanie, że w dalszym ciągu instrument historyczny może wzbudzać fascynację współczesnego instrumentalisty i stanowić swoiste medium przekazu wielu zawiłości języka muzycznego.
Nauka gry na instrumencie historycznym to bardzo często brakujące ogniwo we właściwym zrozumieniu muzyki późniejszej. Zakres kompetencji, jakimi powinni legitymować się absolwenci klas instrumentów historycznych, odbiega od powszechnych oczekiwań na tradycyjnie rozumianym kierunku instrumentalistyka, a studenci z reguły muszą opanować grę nie na jednym instrumencie, lecz na kilku jego wariantach. Podstawowym wymogiem w nauczaniu gry na instrumentach klawiszowych jest również umiejętność realizacji basu cyfrowanego. Dzisiaj pokrótce zapoznamy się z klawesynem, obejrzymy wirginał i klawikord. Zobaczymy, jak specyficznie brzmią i jakie mają możliwości. Jako przykład posłuży nam kolekcja instrumentów, a właściwie część kolekcji będącej własnością Poznańskiej Akademii Muzycznej imienia Ignacego Jana Paderewskiego, a stanowiąca wyposażenie Katedry Historycznych Praktyk Wykonawczych, którą mam przyjemność kierować. Nazywam się Maria Banaszkiewicz-Bryła i jestem profesorem w klasie klawesynu poznańskiej uczelni. Przed sobą mamy dwa klawesyny, wirginał, właściwie dwa instrumenty i klawikord. Ogólnie rzecz biorąc, typy klawesynów różniących się brzmieniem, ale też budową i materiałem, z którego zostały wytworzone, są ściśle związane z ośrodkami, w których powstały i z ich dominującą w tym ośrodku twórczością. Ogólnie można powiedzieć, że cechy indywidualne mają instrumenty włoskie, flamandzkie, francuskie, angielskie i niemieckie. Idealna dla wykonawcy sytuacja to użycie odpowiedniego instrumentu do wykonywanych utworów, ale nie zawsze jest to możliwe. Klawesyny, które tu widzimy, prezentują jeden typ, typ francuski. Mają miękkie brzmienie, pełne, są idealne do wykonywania muzyki francuskiej. Oba instrumenty mają bardzo zbliżoną dyspozycję. Dwie klawiatury, dwa rejestry ośmiostopowe, rejestr czterostopowy i lutniowy. Oczywiście grając można dokonywać kombinacji rejestrów poprzez zastosowany w konstrukcji łącznik klawiatur. Instrumenty pochodzą z renomowanych pracowni europejskich. Pierwszy, instrument czerwony w głębi, to kopia klawesynu historycznego François Blancheta i jego ojca, pochodząca z paryskiego warsztatu pana Reinharda von Nagla. Instrument drugi to również klawesyn typu francuskiego, zbudowany według planów Henri Hemscha, model z roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego pierwszego. Został wykonany w niemieckiej pracowni pana Christiana Fuchsa. Oczywiście instrumenty te różnią się kilkoma elementami, ale przede wszystkim różnią się brzmieniem.
Chociaż reprezentują jeden typ, jeden rodzaj. Jak powiedziałam, idealny do wykonania muzyki francuskiej, ale też instrument francuski można uznać za instrument bardziej uniwersalny. Posłuchajcie, jak one brzmią. Z pracowni tego samego twórcy, pana Christiana Fuchsa, pochodzą również widoczne tu wirginały. Są to dwa instrumenty, które potocznie nazywa się Mother and Child, czyli matka i dziecko. Instrumenty, które mogą grać zupełnie osobno, mogą być również ze sobą zestawione. Zbudowane są według planu Johannesa Ruckersa, konstruktora flamandzkiego z tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku. Chciałam zwrócić uwagę na charakterystyczne dla instrumentów flamandzkich dekoracje. Są to koniki morskie, jak również, nie wiem, czy to będzie widoczne, charakterystyczne i bardzo modne wśród mieszczańskich użytkowników elementy imitujące marmur. Również bogato zdobione są klawisze. Brzmienie tego instrumentu odpowiada wymogom muzyki szesnastego i siedemnastego wieku. Instrument górny jest utrzymany w rejestrze czterostopowym. Właściwie jest jakby strojony oktawę wyżej. Może on służyć zmianom kolorystycznym lub otrzymaniu efektu echa.
Klawikord jest instrumentem innego typu, chociażby ze względu na sposób wydobywania dźwięku. Nie jest on instrumentem szarpanym, tak jak klawesyn, gdzie mechanizm piórkowy uruchamia i szarpie strunę. W klawikordzie jest to metalowa płytka, tak zwany tangent. W związku z tym to klawikord jest prawdziwym przodkiem młoteczkowego fortepianu. Tu widzimy instrument zbudowany według planów Johanna Georga Christopha Schiedmayera z Neustadt z roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego. Widzimy, że instrument jest umieszczony w dębowej, woskowanej skrzyni. Jest to bardzo, bardzo, bardzo częsta postać klawikordu. Instrument przyjechał do nas z Francji, wykonany został w pracowni pani Martin Argerie. Jak widzimy, wszystkie instrumenty zaprezentowane przed chwilą różnią się bardzo dźwiękowo i ze względu na różny sposób wydobycia dźwięku, i ze względu na kształt i stylistykę ich budowy. Budowa instrumentów historycznych, często znacznie odbiegająca od ich współczesnych wersji, budzi duże zainteresowanie. Z moich obserwacji wynika, że szczególnie w ostatnim okresie, w czasie pandemii i przeniesienia wielu przedsięwzięć kulturalnych do sieci, mamy do czynienia z wieloma świetnymi zresztą prezentacjami klawesynu, opisem szczegółów historycznych, budowy, różnych aspektów wykonawczych, a więc dziś na zasadzie przeciwwagi postanowiłam porozmawiać o muzyce komponowanej na klawesyn. No, może o wycinku literatury, która przecież jest niezwykle obszerna. Niewątpliwie klawesyn nieodparcie kojarzy nam się z muzyką francuską. Nasuwa się skojarzenie: muzyka francuskiego baroku to czas klawesynistów francuskich. Ta szkoła kompozytorska stała się niemal synonimem francuskiego baroku. Co jest takiego w muzyce francuskiej, co ją odróżnia? Co jest charakterystyczne, niepowtarzalne? I jak tę muzykę opowiedzieć słowami? Oczywiście we Francji tworzono nie tylko na klawesyn, ale jak ktoś zauważył, czy mówimy wiolonczeliści francuscy, fleciści francuscy? Nie, chociaż niewątpliwie tworzyli oni szkoły gry o bardzo dużym znaczeniu. Porównując, podobne znaczenie idiomatyczne ma określenie wirginaliści angielscy.
Może gwoli wprowadzenia bardzo szybko przypomnimy sobie, jaką grupę kompozytorów nazywamy klawesynistami francuskimi. To kompozytorzy działający we Francji między tysiąc sześćset pięćdziesiątym a tysiąc siedemset pięćdziesiątym rokiem, którzy w znacznej mierze przyczynili się do rozwoju muzyki klawesynowej. Był to uznany za ojca tej szkoły Jacques Champion de Charbonnières, a następnie dwie generacje kompozytorów czerpiących inspiracje i wzory z jego twórczości. Był on twórcą szkoły w bardzo dosłownym tego słowa znaczeniu, z uwagi na to, że całe grono kompozytorów działających później należało do jego uczniów. Zaliczamy tu tak wybitnych kompozytorów jak Louis Couperin, jego dwóch braci, d'Anglebert, Lebec, Ardel, Buret, Cambert, wielu, wielu innych kompozytorów. Z początkiem osiemnastego wieku rozkwit twórczości klawesynowej we Francji osiąga apogeum. Do tego następnego pokolenia klawesynistów możemy już zaliczyć Marchanda, Clérambault, kobietę Elisabeth Jacquet de la Guerre, Gaspara Le Roux, no i oczywiście zwanego Le Grand, wielki François Couperin oraz Jeana Philippa Rameau. Dodam tylko, że tych kompozytorów było naprawdę bardzo, bardzo wielu i do czasów nam współczesnych ciągle odkrywamy, jak wspaniałe utwory pisali. Niewątpliwie z tej grupy najwyżej przez historię ocenieni byli dwaj kompozytorzy osiemnastego wieku, François Couperin i Jean-Philippe Rameau. Nieodłącznym elementem francuskich miniatur była ich ilustracyjność. Oczywiście bardzo ten temat upraszczam, dokonuję skrótów myślowych. Jaką muzykę możemy nazwać ilustracyjną? Najprościej taką, której zadaniem jest dźwiękowa ilustracja, czy to określonych zjawisk przyrody, czy też znaczenia słów. Takie zabiegi ilustracyjne występują w muzyce programowej często i pojawiały się już wcześniej. Przecież zawsze muzyka była mową dźwięków. Obecnie wielu twórców muzyki uważa ilustracyjność za zabieg przestarzały, zbyt dosłowny. Ale przecież właściwie od zawsze człowiek chciał naśladować, bawić się dźwiękami, a najwdzięczniejsze do naśladowania są oczywiście dźwięki charakterystyczne. No, nawet ukuło się takie pojęcie e, ptaki w klawesynie. Klawesyn świetnie nadawał się do realizacji i imitacji śpiewu ptaków.
Człowiek średniowiecza wierzył niezbicie, że ptaki śpiewają na chwałę Boga, a przecież ludzka muzyka właśnie stąd się wzięła. Ludzie próbowali wielbić Boga tak, jak sławi go swym głosem natura. Czemu człowiek nie miał naśladować ptaków, skoro ptaki naśladują mowę ludzką? Według mniemania świętego Franciszka ptaki przecież także ludzką mowę rozumiały. Aby zbytnio nie wdawać się w rozważania filozoficzne, przybliżę Państwu zjawisko, które mnie samą zaciekawiło, nawet zaintrygowało. Przeglądając jakieś materiały, napotkałam na rozważania teoretyczne na temat śpiewu ptaków, taką klasyfikację. Dwie teorie. Jedna, że głosy ptaków nie mają nic wspólnego z organizacją muzyczną ich dźwięków. No i oczywiście drugi pogląd przeciwstawny, że wprost przeciwnie, że jest to zjawisko muzyczne i co więcej, ewoluuje ono do gremialnego świergotu, czyli do koncertów muzyki zespołowej. Ten drugi pogląd stworzył całą dziedzinę badawczą zwaną ornitomuzykologią. Zajmuje się ona oczywiście nie poetycką stroną tego zjawiska, ale dość dokładnym pomiarem przy pomocy mikroskopu akustycznego, który spowalnia śpiew ptaków o dwieście pięćdziesiąt sześć razy i te dźwięki są zapisywane i analizowane. I tak oto sformułowano fundamentalne stwierdzenia, że na przykład strzyżyk, rudzik i piegża czarnogłowa są muzycznie kompletnie nieutalentowane. Natomiast znany nam dudek, kukułka i sikorka bogatka wykazują dość umiarkowane, ale jednak zdolności muzyczne. Natomiast do geniuszy muzycznych należą drozdy. Drozd amerykański i drozd pustelnik. Z czego dla nas wniosek taki, że wielka sztuka najchętniej powstaje w osamotnieniu. Jak wszystko w muzyce świeckiej, tak i ilustrowanie głosów ptaków rozpoczęli trubadurzy i truwerzy. Ale naśladowanie przyrody, zabieg imitazione della natura spotykamy u bardzo wielu kompozytorów. No, możemy wspomnieć chociażby Antonia Vivaldiego z jego Porami roku, gdzie słyszymy wiosenne ptaki, słyszymy kukułki, ale słyszymy również szczekającego psa, odgłosy burzy, odgłosy tańca, zabawy, muzyczne malowanie pór roku i charakterystycznych dla nich sytuacji. Później przyroda znajduje odzwierciedlenie również w muzyce Beethovena, a w wieku dwudziestym kompozytorem, który bardzo dokładnie zapisywał znowu ptasie głosy i wykorzystywał je w swoich kompozycjach, był Olivier Messiaen ze słynnym katalogiem ptaków. Natomiast, tak jak powiedziałam, królestwem takiej ilustracji była twórczość klawesynistów francuskich siedemnastego i osiemnastego wieku. Spotykamy tam wiele przykładów znanych nam z literatury muzycznej, jak na przykład no, słynny motyw kukułki, czyli nuty opadającej w tercji.
Znana jest nam również kura. Charakterystyczne dziobanie po podwórku i gdakanie. I wiele, wiele innych ptasich głosów. Bardzo charakterystyczny i piękny jest utwór prezentujący e, zakochanego słowika, utwór François Couperina. I jego trele. I jeszcze Płaczliwa piegża, również utwór François Couperina. Dość długo skupialiśmy się na muzyce francuskiej, ponieważ wspomniany okres od około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku poprzez czasy panowania Ludwika czternastego aż do śmierci Jeana Philippa Rameau w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku określa się mianem Złotego Wieku muzyki francuskiej, Grand Siècle. To właśnie wtedy ukształtował się tam wyrazisty, rozpoznawalny natychmiast styl zwany stylem francuskim. Niezwykle ważną rolę odegrały w tym procesie właśnie dwa instrumenty: klawesyn i uważana za królową instrumentów lutnia.
Francja była ośrodkiem emanującym na całą muzyczną Europę i charakterystyczny styl francuski odnajdujemy w wielu kompozycjach europejskich. Natomiast drugim bardzo ważnym ośrodkiem muzycznym były Włochy. To na tych dwóch głównych stylach opiera się cała muzyka barokowa. Dopiero w późnym baroku w osiemnastym wieku dochodzi jeszcze styl mieszany, będący fuzją dwóch powyższych, francuskiego i włoskiego. Rywalizacja stylu włoskiego i francuskiego jest tym, co napędzało rozwój muzyki baroku. I chodzi mi tu zarówno o wzajemne przeciwstawianie się sobie, jak i próby pogodzenia obu stylów, ostatecznie osiągnięte we wspomnianym już stylu mieszanym, którego sztandarowym przedstawicielem był Jan Sebastian Bach. Historia literatury klawesynowej obfituje w wiele osobowości muzycznych. Można powiedzieć, że począwszy od niedoścignionego już geniuszu Jana Sebastiana Bacha, poprzez Jerzego Fryderyka Händla, Johanna Jakoba Frobergera, poprzez kompozytorów będących wizytówką kunsztu kompozytorskiego, ale i też wirtuozerii przypisanej do klawesynu, jak Domenico Scarlatti czy Antonio Soler, wymieniając kompozytorów, którzy komponowali na klawesyn, zawsze pozostanie niedosyt, że nie wymieniliśmy wszystkich, którzy są dla tego instrumentu ważni. No i właśnie, wymieniłam jednym tchem kompozytorów siedemnastego i osiemnastego wieku. To nie powinno dziwić. Samo przywołanie nazwy klawesynu niemal natychmiast kieruje uwagę odbiorcy w stronę minionych stuleci. Jest to jednak tylko pierwsza odsłona muzycznej historii tego instrumentu. Niezwykła, szalenie fascynująca, ale z całą pewnością nie dająca pełnego obrazu twórczości przeznaczonej do wykonywania na nim. Aby dopełnić całości, należy przenieść się do przełomu wieków dziewiętnastego i dwudziestego i przyjrzeć się bliżej zjawisku, które w dziejach historii muzyki określone zostało mianem renesansu klawesynu. Dopiero synteza przywołanych powyżej obu epok i zagadnień pozwoli na możliwie najpełniejsze oraz najbardziej właściwe spojrzenie na szeroko pojęty rozwój muzyki klawesynowej. Klawesyn w dwudziestym wieku stał się instrumentem pożądanym i modnym. Wielu wybitnych kompozytorów pisało utwory klawesynowe zgodnie z ideą nawiązywania twórczego dialogu z przeszłością i tradycją, ale także zgodnie z ideą awangardy.
Pozwolę sobie posłużyć się pracą pani Natalii Chyżak, poznańskiej klawesynistki, która wiele czasu poświęciła na badania nad współczesną twórczością klawesynową, szczególnie polską. Pisze ona: przeszłość zawsze definiuje teraźniejszość. W sposób znaczący wpływa również na przyszłość, a nawet więcej, w rzeczywistości projektuje jej kształt. Wobec szeroko pojętej tradycji najbardziej charakterystyczne są dwie postawy. Ta, która rozwija i kontynuuje idee epok minionych, oraz ta, która im zaprzecza, poszukując tym samym całkowicie nowych dróg. To ogólne spojrzenie dotyczy nie tylko muzyki. Bezpośrednio odnosi się także do życia każdego człowieka. Codziennie bowiem podejmowane są decyzje wpisujące działania ludzkości w jeden bądź w drugi punkt widzenia. Sposobem na przywrócenie muzyce należnego miejsca w świecie wartości jest według wielu badaczy, między innymi profesora Tomaszewskiego, Bohdana Pocieja czy Nicolasa Harnoncourta, mądre, pełne refleksji zwrócenie się w stronę przeszłości oraz tradycji. Jednocześnie nie chodzi o bezmyślne zanegowanie twórczych poszukiwań dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku albo zmuszanie kompozytorów do pisania wyłącznie jednego rodzaju utworów odzwierciedlających tylko jeden styl. Ważna jest świadomość artysty, jego poczucie odpowiedzialności wobec odbiorców oraz kreowanie muzycznej wypowiedzi w oparciu o ogólnoludzkie, prawdziwe i głębokie wartości, a nie jedynie po to, by tworzyć cokolwiek, ale tworzyć. I myślę, że tym cytatem można zakończyć tę opowieść, gawędę o klawesynie, instrumencie, który z jednej strony jest reliktem przeszłości, a z drugiej strony świetnie odnalazł się w naszej współczesności. Dziękuję.